Siema, siemano, to Rolnik NIEprofesjonalny. Mamy dzisiaj dwudziesty trzeci dzień czerwca. Wyciągnąłem kombajn, N D W wyjechało, zabruczało, odpaliło za pierwszym razem od pstryknięcia. E, więc jest taki szybki przegląd zrobiony. Jutro zabieramy się za ewentualne naprawy, jakieś tam wymiany łożysk i tym podobne. Jednak, e, teraz znajduję się na szybkiej lustracji, ponieważ pierwszy pod kosę pójdzie, wiadomo, jęczmień ozimy. Jęczmień ozimy może uda się skosić w piątek, a jeżeli nie, to po tych upałach i po tej załamaniu pogody, które gdzieś tam prognozują, e, na weekend. Za chwilę Wam ten jęczmień ozimy, e, pokażę, a teraz znajdujemy się na życie ozimym. Tutaj mamy piątą, szóstą klasę. Żyto wygląda rewelacyjnie. I na tym życie był robiony zabieg T trzy, chociaż miał być robiony tylko jeden zabieg fungicydowy. E, taki był plan, ale ze względu na to, że przyszły te potężne opady deszczu, sto siedemdziesiąt litrów wody w przeciągu praktycznie dwóch tygodni, stwierdziłem, że zrobię zabieg, e, tę trójeczkę z tego względu, że pojawiła się potężna presja rdzy. Też pokazywały to modele chorobowe na stacji, która tutaj się znajduje. Za chwilę ją wyczyszczę, e, żeby wam to się trochę pokazać, ale czy miało to sens? Za chwilę pokażę Wam, jak wygląda żyto. Siema, siemano, to Rolnik NIEprofesjonalny. Mamy dzisiaj dwudziesty trzeci dzień czerwca i lada moment żniwa. Jeżeli wszystko pójdzie dobrze, to jęczmień ozimy będzie skoszony jeszcze w czerwcu. Były już takie lata w historii, e, gospodarstwa, że nawet tutaj na północy Kujawsko-Pomorskiego te jęczmiony schodziły w czerwcu. Rzadko, bardzo rzadko, ale się takie lata zdarzały. E, szczególnie lata, które były mega suche. W tym roku tej wody u nas nie brakuje. Brakowało gdzieś tam kwiecień, połowa maja, ale potem przyszły potężne opady, sto siedemdziesiąt litrów wody w przeciągu dwóch tygodni, które mega podratowało, e, większość upraw. I po tych opadach deszczu, tak naprawdę pod koniec już, bo, e, planowałem wjechać gdzieś tam po pierwszych dwóch, trzech, e, dniach, ale non-stop przepadywało. Modele chorobowe, chorobowe wyskakiwały non-stop z alertami bardzo wysokimi odnośnie rdzy, która się mega pojawiła na życie, dlatego żyta potraktowałem to trójką. E, ta plantacja dostała w tym roku tylko osiemdziesiąt kilogramów, e, czystego azotu w formie R S M trzydzieści dwa i dwadzieścia sześć plus trzy w jednej dawce. E, było to nawożenie ograniczone z tego względu, że na jesieni poszło tutaj trochę pomiotu, e, kurzego, takie cztery pięć ton. Naprawdę ta dawka była tutaj niska z tego względu, że jest to słaby kawałek klasowo, to po pierwsze, a po drugie już mi się tego kurzaka, że tak powiem, tam, e, ga-, kubka dos-, dosłownie została, więc osiemdziesiąt kilogramów czystego, jeden zabieg fungicydowy, taki był plan, e, ale poleciałem z tą wspomnianą T trójką. Czy było warto? Od tej T trójki minęły trzy tygodnie i zobaczcie, Że część liści flagowych mimo wszystko została. Niektóre to są po prostu strzępki, ale porównując z stanem plantacji tutaj niechronionych w okolicy, większość wygląda w taki sposób, że jest tylko źdźbło i tylko kłos i przede wszystkim są one już o wiele bardziej dojrzałe niż to, e, które teraz widzimy. No i co najważniejsze, nie widać objawów chorobowych na kłosach, więc nie powinno się tutaj nam jakoś wybitnie e, kurzyć. Więc mam nadzieję, że ten zabieg tutaj z, ten, z tą T trójeczką późny, bardzo późny, e, będzie decyzją trafioną, ale nie ma co ukrywać, że te dolne liście dostały dość mocno. Gdyby udało się wjechać kilka dni prędzej, myślę, że ten efekt byłby mm, o wiele lepszy. O, zobaczcie, że są, są nawet okazy, które no dosłownie ten, ten liść flagowy stoi, bo stoi, on już nawet nie jest zielony, ten już jest nawet uschnięty. <clears throat> Więc jakaś zniżka przez ten brak liścia flagowego może być, ale uważam, że i tak czy siak się opłacało wjechać, bo ta T trójka kosztowała dosłownie, nie wiem, trzydzieści pięć złotych, czterdzieści, a myślę, że naprawdę zrobi dobrą robotę. Kłosy są już nalane, ziarniaki są nalane, ziarniaki są potężne w tym roku. No nie ma co się też dziwić, bo tej wody było dość dużo. Na niektórych widać przestrzały. Niestety tutaj rolę mógł odegrać przymrozek, ale jednak większość ziarniaków jest naprawdę nalana pięknie. Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało w żniwa. Teraz jeszcze pokażę Wam jęczmień, bo tam sytuacja jest trochę bardziej skomplikowana i mam nadzieję, że te upały, które są zapowiadane, trochę poprawią sytuację na polu. I co prawda dzień później, ale jestem na jęczmieniu ozimym i no tutaj widać, jak on nierównomiernie w tym roku dojrzewa. Jest to kawałek od trzeciej A do szóstej. Mamy takie miejsca, gdzie jest praktycznie gotowy do zbioru, ale tak jak chociażby górki gliniane, czy tutaj gdzieś za drzewami, no przede wszystkim na górkach glinianych, tam jeszcze jest masa zielonego <clears throat> jęczmienia, więc on jeszcze kilka dni musi postać. W takim jęczmieniu, nazwijmy to dojrzałym, też się trafiają kłosy, które są ewidentnymi odbitkami po tych deszczach, które się pojawiły później. I one też jeszcze mają miękkie ziarka, więc w tym tygodniu to raczej się nie uda. Tym bardziej, że wrzucili jeszcze opady deszczu na weekend, ale pewnie początek przyszłego już ten jęczmień poleci. Zobaczymy, jak tutaj go temperatury teraz potraktują, bo trzydzieści stopni ma być praktycznie cztery dni z rzędu, ale gdzie dołek i tak dalej, to jeszcze nie jest to. Chociażby się już chciało, no bo ten już jest po prostu całkowicie dojrzały. Niektóre, niektóre za chwilę się złamią aż, ale myślę, że tutaj spokojnie, nawet jak będą jakieś większe nawałnice, to wszystko wytrzyma.